Cześć widzowie! Yy, słuchajcie, pierwsza sprawa, bo zapomniałem podczas ostatniego quizu. Yy, ci, którzy wygrali, te osoby, czyli tak, yy, Okuratnie Sprawiedliwy, miejsce pierwsze, wygrał pistolet lakierniczy. Miejsce drugie Sierra Cosworth, czy coś takiego, no. Yy, on sam będzie wiedział, o kogo chodzi. Yy, I Łukasz Wojtanowicz chyba, bo, bo nie zmieściło mi się w tabelce, mam tylko napisane Wojtan. Trzecie miejsce apteczka, drugie miejsce zestaw wierteł. Słuchajcie, przyślijcie do mnie na y, maila, y, podany jest w opisie mojego kanału, a jak nie chce Wam się szukać, to Wam podam. Bikerator sześćdziesiąt dziewięć, y, z małej litery wszystko. Bikerator sześćdziesiąt dziewięć bez spacji, y, małpa, y, jak to było dalej? gmail kropka com, o, tak dokładnie, tak jest. Ale znajdziecie sobie w opisie mojego kanału. I słuchajcie, przyślijcie mi adresy do wysyłki, <laughs> bo zapomniałem, aut-, aut-, autentycznie wyszło mi zupełnie z głowy. Mówię, konkurs zrobiony, zwycięzcy są, a komu wysłać? <laughs> Nie znam adresów. Co prawda do Okuratnego yy, znam, znaczy znam, no mam, mam na, gdzieś tam na mailu zapisane, ale jak może i nie sprawi mu to wiele kłopotu, to żeby przysłał ponownie, bo bym musiał szek-, szukać, a wiecie jak to jest na poczcie tych reklam, milion dwieście i bym musiał szukać. Także trzy osoby, Okuratnie Sprawiedliwy, yy, pierwsze miejsce, drugie miejsce Sierra i trzecie miejsce Łukasz yy, Wojtanowicz chyba. On będzie wiedział, o kogo chodzi. Yy, aby mi przysłać adresy do wysyłki nagród. Także ta sprawa załatwiona. Zapo- zapomniałem, przepraszam, moja wina. Dlaczego siedzę na drabinie? <laughs> Na drabinie siedzę, bo szykuję się do montażu yy, no, tego takiego ustrojstwa. Do, no to taka będzie winda do podnoszenia roweru pod sufit, yy, żeby zago-, zagospodarować trochę miejsca w garażu, bo mam go niezbyt wiele. Ale gdzie jest brykieciarka? Słuchajcie, z brykieciarki, o tutaj jak widzicie, zrobię większy kadr. O, z brykieciarki zostało tyle, czyli puste miejsce. I tu ostatnie brykieciki, które akurat wrzucę sobie do kociołka.
Niech się pali. Brykieciarkę dzisiaj sprzedałem. Tak jak zapowiadałem na którymś tam z ostatnich filmów. Yy, pewnie będą pytania, a za ile? Nie powiem Wam za ile, gdyż kupujący mo- może sobie tego nie życzyć, więc nie będę zdradzał za ile. Powiem Wam w ten sposób, że no nie mogę, że nie mogę powiedzieć, żebym na niej tam zarobił, bo praktycznie podniesiemy trochę temperaturkę, bo ja lubię rozpalać wysokimi temperaturami. Oczywiście później sobie zmniejszę. A więc tak mogę powiedzieć po, no po kosztach, po kosztach. Nie chciałem z człowieka zdzierać, tym bardziej, że yy, no taki człowiek solidny, bo od początku się za, za, zadeklarował, że tak czy inaczej on tą maszynę i tak weźmie. Miałem tam yy, na mailach różne propozycje, żeby sprzedać, ale on nie, nie dawał mi żadnej zaliczki ani nic. Po prostu powiedział, że przyjedzie i kupi. I faktycznie przyjechał i kupił. To jest człowiek z, z okolic Poznania. Przyjechał dzisiaj z, z sympatyczną, zresztą on też jest sympatyczny. O tak, ostatni raz u mnie ten brykiecik. Z okolic Poznania przyjechał wraz z małżonką, sympatyczne małżeństwo. No tacy, no trochę młodsi ode mnie. W każdym razie zapakowaliśmy maszynę, pokazałem mu co i jak. Na tyle, ile mogłem mu powiedzieć, na tyle, ile miałem własnej wiedzy, bo też nie jestem ekspertem w, te, w tej dziedzinie. W każdym razie pokazałem, zapakowaliśmy na busa i pojechał, już jest w drodze, jakąś godzinkę może. Się narobiłeś i co, i sprzedałeś, a dlaczego? Słuchajcie, pierwsza sprawa to jest brykieciarka brykieciarką, ale już od razu mówię tym, co mają zamiar budować taką maszynę, że oprócz brykieciarki musicie mieć zaplecze na trociny. Ja niestety o tym nie pomyślałem. Tak sobie myślałem, a wezmę z jakiegoś tam zakładu stolarskiego trochę tych trocin i sobie będę na bieżąco robił. A to tak niestety nie jest. Trzeba mieć dość dużą il-, ilość tych trocin i dość duży jest przerób. A no co, zobaczcie, o, w tym garażu, co ja mam tu, tutaj miejsca. Nie daj Boże, jeszcze przyjdzie mi tutaj samochód naprawiać. Trzeba mieć miejsce oprócz brykieciarki na składowanie trocin, a przede wszystkim nie tyle składowanie, co ich suszenie. Ja je trzymałem, o tu Wam pokażę, tu już jest Z trawnika pozabierane, tu było pięć, około pięćdziesięciu worków i ten pan, który ode mnie kupił, to jest mój widz, zabrał te mm, trociny. Nie miałem gdzie ich po prostu suszyć. I jak je przywiozłem, dwa czy trzy dni po przywozie tych trocin złapał mnie kręgosłup, stali widzowie to będą wiedzieli. Praktycznie byłem kilka dni wykluczony w ogóle z czegokolwiek, nic nie mogłem robić, bo mnie strasznie kręgosłup bolał. I, i w momencie, gdy je przywiozłem, to od razu sobie tak mówię, a pojadę na następny dzień, kupię jakąś plandekę, czy tam jakąś folię, przykryję to, żeby nie zamokło. No jak mnie złapał kręgosłup, tak tydzień w plecy, nie kupiłem żadnej plandeki, żadnej folii, nic i to tak mokło. Spadł najpierw śnieg, później deszcz, później znowu śnieg, to zamokło. Yy, w sumie zostały mi tylko dwa worki suchego, suchych trocin. No po prostu, no nie będę tam wnikał w, w szczegóły, sprzedałem, sprzedałem maszynę sprawną, ona chodzi, człowiek sobie poustawia co i jak i będzie sobie produkował. No bo z tego, co ustaliłem, to mówi, że ma jakieś tam pomieszczenia, żeby ewentualnie te trociny składować i suszyć. Ja niestety, no na tym trawniku to no składować może i tak, ale suszyć to już nie bardzo gdzie. No po prostu nie przemyślałem. Choć te trociny naprawdę to polecam. To jest naprawdę świetny sposób na opalanie domu. Podgrzewa-, znaczy opalanie, podgrzewanie. No na uzyskanie po prostu ciepła, no. Yy, teraz tak, tu stoi mój rowerek. Właśnie szykuję pod niego te, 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 tą windę, tak można nazwać, żeby podwieszać pod górę, pod sufit. Ten rower też jest na sprzedaż. Yy, Oferowałem go do sprzedaży już chyba, nie wiem, z pół roku temu. Był potencjalny klient. <laughs> A co śmieszne, zaraz Wam opowiem. Dobrze, o co chodzi? Rower skonstruowany w tamtym roku jesienią go zrobiłem już na, jak to się mówi, na zicher. Tak on wygląda, to jest na ramie amerykańskiej firmy Cannondale, pełen full, tu jest damper, o, tu widać damper. Tu są, tu nie są oryginalne, tu są inne amortyzatory z przodu, to są pneumatyczne. Oczywiście oddam razem z pompką, bo kupiłem do nich specjalną pompkę. Lagi trzydzieści dwa, także to nie są jakieś tam cieniutkie. Wszystko funkcjonuje. Osoba, która będzie zainteresowana, wystarczy, że wejdzie na mój kanał, tam jest kosztorys i sprzedam faktycznie, no można powiedzieć, po, nawet nie po robociźnie, no można powiedzieć tak, po, po kosztach, po kosztach sprzedam. O, tu zobaczcie, tu jest bateria, nie wiem, czy to widać, bo akurat pada deszcz, sto procent naładowana, choć powiem Wam <laughs> i tak Wam doradzałem, żeby baterię co dwa, co miesiąc, co dwa miesiące ładować. <laughs> Ta moja bateria jest zupełnie nowa, bo zrobiłem ją na ogniwach L G M J jeden.
I ostatnim razem, nie wiem, może dwa trzy miesiące temu jeździłem, <laughs> cały czas trzyma sto procent. Podłączam, tutaj jest gniazdo do ładowania, podłączam, nie ładuję, bo po prostu jest ciągle pełna. Nie ma żadnego zaniku yy, pojemności. No tyle, ile było naładowane, cały czas trzyma. Choć dziś jak zrobię może ten, nie wiem czy zrobię, bo jeszcze mam inne tam y, <laughs> sprawy na głowie, ale jak zrobię, to go po prostu zawieszę na, na tym wieszaku, uruchomię tutaj na manetce. O, tu jest manetka. Yy, no, niech nabije tam z dwa trzy kilometry i podłączę ładowarkę, choć w sumie nie potrzeba. Jest, rower jest zbudowany na silniku Bafanga pięćset watów, silnik przekładniowy i naprawdę te silniki najbardziej polecam. Zresztą możecie tam po różnych forach, po różnych yy, kanałach związanych z rowerami elektrycznymi popatrzeć. To są najlepsze silniki, to są silniki niezawodne i naprawdę najlepsze. I ten rower jestem w stanie komuś oddać, sprzedać. No nie oddać, sprzedać. Wyłączymy. Jak to się mówi, po kosztach. Na którymś z moich filmów jest kosztorys, jaki tam poniosłem przy budowie tego roweru. Moja cena jest pięć tysięcy złotych i nie wiem, chyba wspominałem, albo jak nie wspominałem, to, to, to wspomnę jeszcze raz. Pamiętacie, taki kiedyś filmik nagrałem, panna młoda uciekła spod ołtarza. No chodziło o człowieka, który się strasznie napalił na ten rower, jechał y, kilkaset kilometrów do mnie, przyjechał, wsiadł na rower, powiedział dla niego za szybki i generalnie zrezygnował z zakupu. Minęło, nie wiem, tam ileś tam miesięcy, trzy, cztery czy pięć, nie pamiętam. Znowu ten sam gościu się do mnie odzywa, że on jednak się zdecydował i chce go kupić. To mówię, dobra, to nie ma problemu, możesz kupić, nie? Yy, do mnie tam wydzwaniał, no pisał jakieś tam es em esy, że kupi tego, później jakaś już data ustalona, kiedy przyjedzie, po jakimś czasie, że problem jest z kierowcą, że nie może, yy, choć za pierwszy razem przyjechał pociągiem, nie było problemu, żeby przyjechać ponownie pociągiem i zabrać rower. No ale nie, że on chce z kierowcą, że on ten rower na sto procent kupi i po jakimś czasie, że problem z kierowcą, ja mówię, no to, to jak pan przyjedzie w końcu, czy nie przyjedzie? No tak, na sto procent przyjadę, tam za tydzień czy za dwa. No i minęły tydzień czy dwa, już minęło od tego chyba z trzy miesiące, no i ponownie panna młoda uciekła spod ołtarza. No po prostu taki typ człowieka, <laughs> nie chcę go tam szkalować, ale no rozmawiałem z nim tam, nie wiem, może z pół godziny. No widziałem, widziałem się z nim osobiście, bo przyjechał do mnie, ale wydaje mi się, że to stary kawaler. No a co tu dużo, co tu dużo dywagować na temat sta-, starych kawalerów. No po prostu nie zdecydował się przez całe życie na żonę, no to trudno mu się na rower zdecydować. Więc jak ktoś jest chętny i reflektuje, proszę bardzo, rower jest na sprzedaż. Wszelkie informacje na temat tego roweru znajdziecie na moim kanale. Naprawdę warty polecenia, nie to, że tam ściemniam, że a, bo aby sprzedać. Na co pieniążki chcę przeznaczyć? Wracamy z powrotem, bo już mi nogi zmarzły.
No mam pewne plany, yy, widzowie stali to wiedzą, co tak mniej więcej planuję. No a żeby te plany zrealizować, to niestety są potrzebne pieniążki, choć nie, sprzedając rower, nie twierdzę, że rezygnuję w ogóle z rowerów elektrycznych. Absolutnie nie. To jest ostatnia myśl, która by mi do głowy przyszła. Będzie kolejny rower, to już jest któryś tam z kolei, <laughs> będzie następny. Także jak ktoś jest zainteresowany, proszę bardzo, yy, cena, tak jak powiedziałem, to już nie jest cena do negocjacji, taka jest cena moja ustalona i niżej nie zjadę, a myślę, że w tej cenie takiego roweru w żadnym sklepie nie kupicie, nie ma po prostu na to szans. A jak ktoś chce i jest na poważnie zainteresowany, to proszę o kontakt i będziemy handlować. Cześć, do następnej razy.